1440. Tyle minut według Międzyludzkiego Banku Czasu o północy każdego dnia trafia na indywidualne konto każdego z nas. Jest to specjalne konto. Każda minuta, która nie zostanie wykorzystana, przepada. Nigdy nie wróci. Zostanie stracona na zawsze. Gdyż zagubione wczoraj, gdzieś pomiędzy wschodem a zachodem słońca, dwie złote godziny, każda wyposażona w 60 diamentowych minut. Nikt nie ofiaruje nagrody, bo te godziny minęły bezpowrotnie. Tydzień temu Justyna Broniecka-Klim opowiadała o włamywaczach i kieszonkowcach naszego cennego czasu, którzy każdego dnia kradną nasze cenne godziny. Zaczęłam zastanawiać się, co można było zrobić, jak zabezpieczyć się przed tymi owymi kradziejami, przed rekinami czasu. Przeprowadziłam badania. Zaangażowałam autorytety znane na całym świecie. Między innymi kto może mówić o czasie, wolnym czasie, jak nie człowiek wolny finansowo i czasowo. Rentier. Robert Kiyosaki. To jest jedna z osób, która służyła mi jako autorytet. Osobami, które też świetnie zarządzają swoim czasem, to jest między innymi prezes Toastmasters Michał Talaga. Dobrze pomnażać czas, czyli inwestować. Tym też moim jednym z respondentów był inwestor, doradca finansowy Adrian Gamrot. Kolejną osobą, która przysłużyła się, żeby sprawdzić, jak to z tym czasem, co można by zrobić, była osoba, która szkoli, inwestuje kadry, Justyna Broniecka-Klim. Czego się dowiedziałam?
Robert Kiyosaki stawia na dźwignię. Dźwignia to jest zdolność osiągania większej skuteczności przy mniejszych nakładach. Czyli w krótszym czasie można zrobić coś dużo lepiej. Jakie wyróżnia dźwignię? Mówi o pilu. Cóż to jest? Pil to są pieniądze innych ludzi. Co Robert Kiyosaki mówi na temat pilu? Że możesz zyskać większą kontrolę nad własnym czasem, jeśli sprawisz, że twoje pieniądze będą szybciej przynosiły zysk. Jest to osoba, która zatrudnia pieniądze do pracy, a nie jak większość wymienia czas na pieniądze. Kolejnym przykładem dźwigni jest wiedza, umiejętności. Kiedy mamy konkretną wiedzę na jakiś temat, czy zdobywamy coraz lepsze umiejętności, potrafimy coś wykonać szybciej, więc wtedy mamy też więcej wolnego czasu, który możemy w różny sposób spożytkować. Robert Kiyosaki dużo mówi o edukacji finansowej. Mówi wprost, że wiedza finansowa, fachowa wiedza pozwala oszczędzać jego czas. Czas na kolejną dźwignię, na narzędzia. Żeby coś zrobić szybciej, warto często wykorzystać odpowiednie do tego narzędzia. Narzędzia są różnego typu. To może być do sprzątania grabie czy łopata, jak również długopis czy pióro, w zależności od tego ten samochód. Mamy różne rodzaje pojazdów. Wszystko to sprawia, trzeba odpowiednio dobrać do tego, co chcemy, żeby lepiej wykorzystać swój czas. Adrian Gamrot wspomina, że jako jedno z narzędzi robi gotowe maile do wysyłania. W ten sposób zaoszczędza czas. Raz zrobiona robota i to mu starcza na dłużej. To, na co najbardziej zwrócili wszyscy moi rozmówcy, to cel. Cel to jest czas innych ludzi. Zarówno Michał Talaga, zarówno Adrian Gamrot, jak i Justyna powiedzieli o delegowaniu i o zatrudnianiu podwykonawców. To właśnie też robi w dużej mierze Robert Kiyosaki. Ja sama jestem osobą, która porzuca Zosię Samosie i powoli uczy się delegować zadania i widzę, jak mi to daje więcej czasu.
Ostatnią dźwignią, o której mówi Robert Kiyosaki, to są kontakty i relacje. Już z niejednej mowy wiecie, że twierdzę na głos, że razem możemy więcej. Efekt synergii grupy wielokrotnia nasz czas. Ja bym dodała jeszcze dwa sposoby pomnażania czasu. To bardzo na to zwróciła Justyna. To jest zadbanie o siebie. Co powiedziała Justyna? Sen jest chyba najważniejszym elementem, jeżeli chodzi o pomnażanie czasu. Jest dla mnie święty. Druga świętość to śniadanie rano, sprawdzone na swoim przykładzie. Bez śniadania mózg nie myśli tak szybko i sprawnie jak mózg najedzony. Generalnie dbanie o siebie, o ciało, odpowiednie odżywianie pomaga w efektywnym wykorzystaniu czasu. W kuluarach, ja jeszcze powiem o jednej rzeczy. W kuluarach od Justyny, ona nie powiedziała tego na ostatniej mowie. Powiedziała, że jednym z włamywaczy czasu czy kradziei to jest bałagan. Właśnie porządek, dobra organizacja daje nam więcej czasu wolnego. Znam to z własnego przykładu. Na sam koniec. Przestań mówić, że nie masz wystarczająco dużo czasu. Masz dokładnie taką samą liczbę godzin dziennie, którą miała Helen Keller, Pasteur, Michał Anioł, Matka Teresa, Leonardo da Vinci, Thomas Jefferson i Albert Einstein. Dwie wiadomości. Czas płynie. Dobra wiadomość, to każdy z Was ma ster i możemy kierować.